Czy dałem timeouta Przemkowi też tutaj, czy tylko na DC? Ja nawet nie dawałem mu timeouta na DC. Znaczy dałem mu na 10 minut, a ktoś tam dał mu, nie pamiętam kto. Albo Sonikowy, albo ktoś na 24 godziny dał mu.
A co zrobił?
Bardzo zaczął spamić głupimi, dziwnymi rzeczami i to tak naprawdę odkleił się totalnie.
Oho.
No.
Najpierw oszukuję, a potem się odkleił. Nieładnie.
No, wczoraj naliczyliśmy co najmniej, że chyba z 15, nie, z 18 oszustw poleciało.
O kurde.
No, taki jest właśnie Przemek.
Pod A jest clear. Znaczy no, nic nie słyszę
Okej.
Przemek mit
przynajmniej.
B, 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 B,
czysty.
No, to tradycja.
B, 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 B.
To będzie chyba full B, tak mi się wydaje.
Pewnie tam.
Dobra, ale ja idę od naszego spawnu.
Jasne.
Nie!
Mam nade'a, będę... Jak się utrzymasz, Karolinka, jeszcze sekundę, to rzucam im nade'a tam.
Ja też.
Chciał mnie zanożować.
O kurwa, przeszli obok mnie.
Ja pierdzielę, no daj tę główkę. No wiem, <laughs> ja pierdolę pomocy!
O kurwa.
Dzięki, kurwa.
Nie, spoko, Zeno, jest dobrze, zabierz ostatniego.
Defuj, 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 defuj.
Ja jestem po lekach przed latem. Gdzie jest ta bomba w ogóle?
Ja pierdzielę.
O.
Nie spoko, w sensie ja też takie drewno kompletnie pierwsza gra dzisiaj.
Ja też.
Mnie leki omamiają.
No widzę właśnie.
To co ty za leki wziąłeś?
Mnie te...
<laughs> Zwykłe na grypę.
Aha, no dobra.
Grypowy chłopak. Grozić zaczął, że jego ojciec ci krzywdę.
Ja
No tak.
Ale to wiesz, takie to ci mają, żebyś wypocił to, nie?
na prochach.
A, czy jesteś wypocuchem?
No, a to nie to, a to po takich lekach się chyba nie powinno grać, nie?
Eee, tylko mi się celownik zlewa ze wszystkim.
Zakazu nie ma.
Ja zawsze po takich lekach siadłem tego, się położyć pod kołderką grubą.
<laughs>
No co no. Dodatkowe wyzwanie, tak? Hartuje się chłopak.
Mhm.
Mi to chyba.
I my się hartujemy przez niego.
No a coś biega, dużo A, dużo A.
Dobra, dobra. No faktycznie.
Ta, już słyszę, jak tam biegną w 4 albo 5 nawet.
I on...
To jest Negev, ja nawet na to nie wychylam.
Piernicze. Cześć Kubek, witam, witam.
Kurwa. Bombę mam.
<clears throat> Siema, siema.
Uważaj, bo tam jest Negev jeszcze chyba.
Zabity jest Negev.
A, no to nie wiem, gdzie to jest.
Nie, no, cało się gdzieś.
Ty też GBN leki wziąłeś, co? <laughs>
Ja leki?
No.
No w sumie to tak.
W sumie to tak, no ja akurat nie.
A ja wzięłam prochy, takie co wyłączają myślenie.
Cie.
A masz lepsze staty ode mnie.
Powalone.
No. <laughs> No bo się nie skupiam na...
A ja dalej mam te jittery walone. Nie wiem, co się dzieje. No i przez to, że off-stream nie mam. Nie czaję tego totalnie. <clears throat>
Coś pod A, ale chyba tylko jedna osoba.
Jak życie słabo. Znaczy dobrze.
Jedna albo dwie osoby pod A.
Dwie, dwie.
Okej.
Pomocy. <laughs>
Ja idę, idę, idę. Tylko jeszcze z second mida wchodzą jakby co.
No mi idzie też.
O kurdi. Kurdi.
Jo, piernicze. Czy oni cofają? O cholera.
Trudno powiedzieć.
No trudno.
Czy ja trafię cię w ogóle?
Nie.
No kurcze pieczone, no. Felek kartofelek.
A, jeden, no już cofają
Takie randomowe to jest.
Są dalej, ale cofają chyba.
Dobra.
chyba. Tak. Na midzie macie moją MK.
Czekaj, co jest tego przyczyną dokładnie?
No, no jednak nie cofają, kurwa.
Jeszcze jedna osoba jest na A.
Ale skrzydło masz.
Mhm.
Czy gram jeszcze w CS 1.6?
MP9 jest celniejsze w skoku niż w biegu, pamiętajcie.
Czasem się zdarza, ale rzadko. Bardzo rzadko gram w CS 1.6, bo po prostu... No CS zestarzał się dla mnie i tyle, no co mogę <laughs> więcej powiedzieć. No już to już jest stara gra, nie? Z jakiegoś nie wiadomo jakiego sentymentu do CS 1.6 nie mam, w sensie mam, ale bez szału.
Nice.
GBN? A nie, to nie ty, no tak przecież nie mogłeś. Gościu ma tego kałacha przewieszonego na kałachu.
Ha?
No zobacz, tego kacha co masz. Chyba ty, no.
A dobra, no to nie moje. <laughs>
<laughs> No nie może być, no. Ja też chyba po lekach jestem, bo tak w ogóle nie wiem czemu założyłem, że to może być twój.
Tak, gram jako CTki, a jeszcze zawieszek nie wiedziałem noży.
No.
Ale kałach przewieszony na kałachu faktycznie dosyć śmieszny.
No i to jeszcze taki rozjebany.
Napis jeszcze lepszy. Nam idzie coś. Kurwa, ale że Mołotowa rzucił.
A czysto na razie.
Ale gówno zagrałem.
Oho.
Jeszcze jest tam.
Tak mi, wszyscy mi.
Dobra.
Second mid, mid i second mid. Negev tu jest.
No kurwa, co on ma za reakcję? No. Ej, ale naprawdę, no nie wiem, takie randomowe szoty dostaję.
Tam był jeden.
No posra mnie.
Nice. I mid jeszcze jedna osoba była przynajmniej.
O kurwa.
Kurwa, mać, ale jestem. Ale żem zajebał spraya potężnego.
Nie wiem, posra mnie jakie hity dostaję po prostu w tym CS-ie.
Nice.
Ale fajny craft na tym kałachu.
Ja nie mogę w ogóle dostać w ciało, tylko oczywiście muszę kuźwa dostać od razu w głowę, jak się gościu wychyli, nie?
<laughs> No wiem, co nie?
Mi Alzen dropnij MK. Może być.
Ja z gumą mam.
Może być z gumą.
Ja mam obie, więc jak mogę dropnąć komuś.
Nie, wywalone. Jak co Dalzena.
Ale Zeno ma w sumie mało pieniędzy. No dobra.
No bo wydał na mnie.
No i na siebie.
No dobra, ja mam 10 koła, ja muszę na kogoś wydać już.
No i co mnie to obchodzi?
Ja też miałem 10 koła.
A, okej, dobra.
Ja padam jak szmata.
Pod A słyszę jedną osobę. Ale chyba na shifcie tam podchodzą, czy nie?
Myślę, że...
Nie?
Nie widzę nikogo.
Ale im tu oro robimy.
To ciekawe akurat. To mogę im zrobić pranka i rzucić im flasha na plecy, się zesrają.
Możesz. Nice.
Dostali flasha na plecy.
Nikogo nie widzę przez smoka też.
Dobra, bo Alzeno przejął całego mida, więc zawracam do ciebie, IMIRR.
Dawaj, no.
O kurwa, akurat ładowałem.
Bomba mid, bomba mid.
Ta.
Mogę ratować.
Na razie nie widzę.
Nice. No i las chyba gdzieś tam też pod A był. Ta, jest pod mida podchodzi. Kurwa, ale mi heada wyjebał z tej P5.
Czy jest grinding P90? A nie ma, bo już mam końcówkę w stanie tego karnetu, więc stwierdziłem, że nie będę jakoś szalał z grindowaniem bez sensu, tak szczerze.
Dobra, kto chce dropa, bo mogę dropnąć.
Mi możesz.
Ja nie jestem jakimś fanem, szczerze, Source'a, w sensie za mało zmienił, poza
Dobra, Alzeno. Jak chcesz gumę, bez gumy?
Daj bez gumy.
tym, że inaczej wygląda i w sumie tak, oprócz tego to jest bardzo podobna gra do 1.6.
Proszę bardzo. A ja podniosę kałacha.
Zbyt podobna według mnie. Co tam, Karolinka, u ciebie? Dawno nie gadaliśmy. Poza tym, że nie masz naleśnika.
A nie wiem, w sumie. No jeszcze nie mam naleśnika.
Pod A dwie osoby.
W sumie dobrze, ale w sumie nie.
Nie lubisz mnie, bo nie przychodzisz na gadanie.
Ja?
No.
Ja cię lubię.
Ała. To czemu nie przychodzisz?
Bomba A.
No bomba, tylko mam low jak coś, więc nie wychylam.
Nie wiem.
Nam idzie ktoś.
Albo dobra, chuj, jolo.
No kurwa!
Nie przeklinaj.
Przepraszam.
Spoko, nie ma problemu.
Ale mnie zdenerwował. Czyli wchodzi na B.
Mnie też. No to niech... Wzięli pakę? Nie, leży, dobra.
Nie no, jest to dalej spokojnie.
Ta, no tylko nie widziałem znacznika.
No to przepraszam.
Nam idzie jest.
Idę od tyłu pilno.
Zdenerwowałam.
No kurwa, chłop tu kampi w tym hangarze, prawie od razu. Co za pojeb.
<laughs> Myślałem, że chcesz powiedzieć co innego. <laughs>
<laughs> Nie no, spokojnie.
Kurde, no najgorsze jest to, że mam 15 HP. Ja mam dzisiaj taki sztywny movement. Nie, no ja też chory jestem, tylko że bez leków. Po prostu jestem też taki omamiony chorobą. O.
Ja kobiecymi dniami.
A, to ja też. No nie,
Co? Jakbyś ty to jeszcze ugrał, przecież ja pierdolę, że oni ciebie nie zabili, to jest 3 HP.
Wiesz, ile mu zostało? 2 HP!
No.
2 HP mu zostało! Ja pierniczę, nie mogę.
O Boże.
Ej, ej, ej.
Dobra, masz mi dropnąć GBN.
A co chcesz? Dobra, masz MK.
No, obojętnie którą M-kę.
Albo ta jest tańsza, to weź tą.
<laughs> Przez to przegrałem, że miałem ostatnio tą M-kę.
<laughs>
<laughs>
Co ty gadasz? No to przegrasz znowu.
No mi ammo.
<laughs>
<laughs>
No nie, przegrasz.
A tam. Trudno.
A i tu coś biegnie mi.
Tu, a nie tam? Powalone.
Nie wiem.
Ta jest tam jedna osoba. Leży, nice.
Tam jeszcze jest.
A tam to jest kurde gdzie?
Nie wiem, czy
No tam, gdzie pomarańczowy patrzył akurat i zielony. Ja mówiłem do nich.
no ja spingowałem akurat.
<laughs> Co on odpierdala?
Przepraszam za tam.
Dobra.
Według mapy na Reddicie tam jest mailbox.
Na midzie smoke poleciał.
Taki mapę na Reddicie.
Wydaje mi się, że mid może być czysty od TT.
No jeden z samej góry. Oni mogą B czy coś.
Raczej B, no. Bo ja mida przejąłem.
No. Nie wiem, ten... Jest w tym tunelu, uważaj, zielony, zielony, patrz po prawej tam jest.
Ja pierdolę GBN, błagam.
Co to było? Co to było?
A bo ja nie ten mikrofon, faktycznie, czekaj.
Senat 4, bo jeszcze godzina jakoś na DC i tak te 3 godziny grindowania dużo dały.
Kurwa, potwór,
No tak, no.
<laughs> Czekaj, nie default device, czekaj, gdzie to jest?
W cholerę dużo. W cholerę dużo.
Voice meter aux output, to chyba będzie to. Halo.
Halo.
Nie słuchajcie teraz. A, bo ty testa robiłeś pewnie, co?
Dobra, to już lepiej, żeby mnie nie było słychać niż.
Czy...
Czekaj, nie, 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 in-game mówiłem, więc.
O.
Ale nie no, ten Jagermaster to on lubi po prostu się schować w losowym miejscu za ścianą i tam siedzieć całą grę.
Powalone.
Albo przestałam iść już i zaraz mnie przegonicie.
No.
Oj, coś biegną, tu biegną.
No way, będzie naleśniczek. Na midzie coś jest. No pod A coś jest, uważaj, IMIRR.
Może jednak nie.
No, kampie, kampie.
Dwie albo trzy osoby tam będzie miał. Jest w tych tunelach od nich na midzie.
Jeden na murku na mnie kampił, tak by the way.
Kurwa, flash na B.
Co? Serio?
No.
Fajnie się wystraszyli, jak zabiłem. Nie, nie wydaje mi się, że tu kampi. O, ale na tym idziecie.
Obity na midzie.
O.
Masz tam jednego Karolinka, wyszedł. No, obiłem go trochę.
Go tu.
Mam nadzieję, że się zesrał. Paka leży u mnie, jak coś.
Dobra, ostatni był
Teraz osoba ci od B może przyjść.
to.
Był blisko pod B.
Mhm.
Mhm, ale obity jest, bo dostał.
Dobra, zaryzykuję. Kurde no.
Którędy on?
Uważaj mida, Alzen. Tam wiesz, górka.
Mhm.
A, nie, bo on wychyli, jak ja tutaj się popatrzę. A, no właśnie, <laughs> kurde.
Jest tunel? Nice.
Dobra. Widziałem, dziękuję, Kubek.
Autentycznie tak się spojrzałam na niego, zanim ogarnęłam, że on tam stoi.
No, dotrzymałeś, to się szanuje, kurde, nie to co Przemek, dotrzymałeś obietnicy.
Ja tam zabiłaś, jest git.
Było powiedziane i dotrzymałeś obietnicy.
A nie, już mnie prześcignął. Matkę.
To się w 100% szanuje.
Trzeba się rozgrzeć.
Gdzie jest mój naleśnik?
Co, jedzie dalej?
Naleśniki?
No.
Pod A coś słyszę.
A czemu nas tu trzech?
O kurwa, ale mi ping skacze. No, coś na B.
I tak randomowo mi to strzelił.
Idę.
Nie wiem, no rozpiernicza, raczej tak.
Już wchodzi na site chyba, więc uważaj.
Nie widziałem, bo czarny ekran.
Słyszałem, jak tuptał tutaj gdzieś na blisko.
To ja tuptałam też. To nie.
Cześć szklanki. A, dziękuję, dziękuję.
Ta, wiem, ale to w drugim sławce.
Kurwa, na B jeszcze jeden. Bomba na B.
Nie wiem, z tej okazji powinno się robić jakiś event czy
Wiesz co, to idź B.
No i chuj.
coś? Bo nie wiem, wszystkiego najlepszego z okazji rocznicy zostania towarzyszem.
No i chuj.
O! Sunera, co ty wysyłasz? Zobaczymy. Dwa banany dostałem od Sunery.
No teraz czas się popisać moim drewnem.
Nie.
No mi dzisiaj skacze strasznie. Znaczy, w sumie nie, dzisiaj jest nawet git.
Ja idę pit, bo jedna osoba pit była.
Zapraszam tutaj.
No czysto pit.
A!
Aha.
Za wysoko.
No kurwa, idę.
Za wysoko.
Miałeś defa, Karolinka? O, miałaś.
No.
Tak.
Zdążysz, nice.
W ogóle podoba mi się, bo jak miałem te skoki pingu, to Debunk jak tam zraszował na ten B, on dosłownie tak u mnie umarł i ten rak do niego zniknął w powietrzu.
No. Nie wiem, ja w ogóle wczoraj miałem takie problemy z netem, że jak na przykład na Inferno mnie zabijali, to mnie tak cofało, no nie wiem, sekundę kurwa do tyłu. Czy tam nie wiem, czy z net.
A no to wtedy się tak wydarłeś wtedy, no.
No bo, no kurwa, no to jest porażka.
Ale dzisiaj jakiś dobry serwer, bo wszyscy mają poniżej 10 pingu oprócz ciebie.
No nie wiem, o co chodzi.
Mieszkam w serwerowni.
Widzę właśnie. Gdańsk jest jakiś odjebany. Wier też ma problemy z netem.
Na A dwie osoby chyba.
Dobra, nie.
Albo więcej nawet, teraz już dużo kroków tam, tylko to może być też mid.
Ten
Ta, tuptają.
A...
chuj, nie blokuj mnie, proszę.
No dziękuję.
Dobra, ja cofam. O dobra, okej, to pomarańczowy cofa.
Cofaj, cofaj, no.
No bo dobra, to ja cofnę.
Dobra. <laughs> I co to?
Pomarańczowy zostaje mi te. <laughs> Może takie kurde zgranie się z...
Dobra. O, flash nam idzie. Jeszcze jeden mid.
Dobra. Pata go motowa. Kurwa, no <laughs> nie miał się tak odbić.
Jest flash, co to, aha, dobra, ja myślałem, że coś jeszcze poleciało.
<laughs> Nie ma. Nie.
Okej.
Nie, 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 to mój mołotow.
Czysto jest, nie widzę nikogo. O, jest, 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 nice.
Tam pinguję. Nie wiem, co to jest, kurwa, te schody nawet.
Chłopco wbiegł po prostu we mnie, bombę mamy.
Nam idzie ta?
Tak, na tych schodach od TT.
To ja idę second middle.
To może być murek nawet teraz. Nie patrzy murek. Na ten murek trzeba podsadzkę zrobić, nie?
Gdzie, że tu?
Co jest pod midem, jak się widzi A, jego traka. Ktoś wie?
Trudno powiedzieć.
No właśnie wydaje mi się, że trzeba pod...
Ktoś tu rzucił item przed chwilą chyba. Nie, dobra, oj Miraż jest nice.
Valve ma wolniejszy internet na tych serwerach od internetu w mojej szkole. Nie, ale ja nie wiem, bo mówię, mega to jest dziwne, że wcześniej wszystko działało git, a teraz kurde jest masakra. Testowałem te metody z firewallem i tak dalej, to dalej nie pomaga.
Potrzebuję jakiegoś dropa. Dwóch, ale potrzebuję dropa.
Czemu nie poszedłeś, Alzen?
To?
Czemu nie poszedłeś, tak stałeś?
Bo musiałem sprawdzić kod pocztowy, kurwa, uczelni, bo kolega się mnie pyta.
A. To wiele tłumaczy faktycznie, no rozumiem,
No.
Pod A coś biegnie.
wybaczam ci. No biegnie, biegnie.
Rzucam flasha górą, mam nadzieję, że się nie oślepi.
Ich chyba oślepił, no. W ogóle gościu mi rzucił moło na ich rasza, nie rozumiem, o co chodzi.
Agresywny chłopak gra tutaj.
Jest na midzie jeden.
Kurwa, od B nam idzie.
Jeden poda jest, a reszta to nie wiem.
Od B.
O, i ostatni chyba poda.
Leży.
Bo to nie był ten raczej.
Pod A?
No poda był.
To będę patrzył mida z mojej strony. Dobra, Karolinka leci mida.
O, to jest. No kurde, jest tu na cichaczu.
Wydaje mi się, że na zielonym może kampić.
Zielonym?
No po prawej jak się wyjdzie za. To jest to zielone.
Jest tam na tym.
Trak. Jak kurwa? Nie mogę.
Aha.
<laughs> Co, zabrałem ci go sprzed nosa?
Nie wiem, tak randomowo, nie cofnęło mnie ani nic, ale tak randomowo mnie po prostu z pizdy zabił, nie wiem, full auto leci wszędzie, kurwa, nie w ciało, wszędzie i ostatni hit, kurwa, taki headshot z pizdy, no postra mnie w tej.
Mhm.
Znaczy, bo ja w ogóle miałem wrażenie, że on zobaczył mnie i zaczął do ciebie strzelać.
Nie, chyba nie, on mnie widział też raczej. Bo ja go widziałem, więc wydaje mi się, znaczy no w sumie z jego perspektywy ewentualnie, bo on stał przy murku, to może nie widział, ale wydaje mi się, że widział.
A, okej. Pod A słyszę jedną osóbkę. I chyba cofnęła?
Myślisz, że jak puszczę moło i biegam przy moło, to oni to słyszą, jak jeszcze się kastuje to moło na ziemi?
Wydaje mi się, że mogą usłyszeć.
Bo jest w chuj głośne to moło i tak...
Coś na midzie, jakiś flash.
Coś od B słyszałam.
O, jedna osoba jest mid.
Jest 1A. Rzucił najgorsze moło.
No nie, nie trafiłam.
Dobra, paka leży u mnie.
Dobra. Leci smoke na mida.
Kurde mi się.
Rotuję na...
Coś na A biegnie od nich.
Dałem na. Dobra. Obity na murku był jeden. Nie wiem, czy tam podsaska może być dwóch.
Coś pod midem jest.
No, to ten od murku. Obity jeden jest na pewno mega. Wydaje mi się, że na hita może być. O, to był ten, no.
Nice. I tak szczerze nie wiadomo, gdzie jest last.
Uważaj po lewej, mój. Dobra, ja zraszuję lekko, jak mam HP.
O, bo ja chyba nie mam.
Piłkę kopnąłem, Lewandowski gol. Nie wiem, gdzie on jest.
Podchodzę mid. Jest na naszym spawnie. Tak mi się wydaje, że słyszałem go.
Myślisz?
No.
Ja idę do bomby. No i tak nie zdążę.
Wydaje mi się, że słyszałem go w tamtym kierunku.
I tak tego nie ugra, już nie ma czasu. Nie wiem, co on robi. Nie wiem, nie mam pojęcia, co on zrobił.
A to był w ogóle ostatnia runda połowy. Ja nie wiem. Bo jak wchodziłem mida, to słyszałem, jak ktoś tuptał po metalu za mną.
No headshoty randomowe totalnie.
Dobra, lecimy z nimi.
Ale ten ty masz mamę ustawioną, czy to dziecko z tej reklamy?
To jest mama.
A, no to podnieca mnie to zdjęcie.
<laughs>
Boże. Też mi się przypominał
Musiałem się
A i gdzie to
ten
upewnić.
było?
obrazek, jak ten chłop na Twitterze odpisuje, że może nie ta reklama.
Ja lubię bardzo tą japońską.
Ja widziałem, jak przerabiali tę reklamę.
Oj, nie wiem, a, chcę zobaczyć. <laughs>
Jest MIDI u nich jedna osoba.
B czysta. Kurwa, co to było?
No.
B czyste, by the way.
Co?
Też
Co? Co?
Jest od ich spawna jedna osoba.
Ja pierda. Jak mam CS2 włączone na menu głównym, to się godziny naliczałem?
Kurwa, widział mi stópkę.
Tak, naliczają się normalnie. Możesz mieć na apku.
Kurde, no nie się.
Ja, najgorzej. Nie wiem, kuźwa. Wszystko mógł trafić. Oczywiście pierwszy hit, który trafił, strzelając jakoś randomowo trafił headshota. No bo jak inaczej.
Dobra, ja przygarnę tą bombę dzisiaj.
No i ja chcę tego, żeby mnie zrespiło z paką, to będę miał przebieżkę na niej.
Aha, na pace przebieszka.
Tak, bo testowałem, czy fizyczne są te przebieżki, nie?
O kurde.
Na pace. Jak się ją położy i nie są.
Dawajcie, wbiegamy. To weźcie tylko bombę ode mnie, żebym nie wbiegał pierwszy.
<laughs> Ty, raszuję, raszuję.
Jest chłop, <laughs> No nie wierzę, że coś się wydarzyło.
Dobra. No sorry. Ty, jeszcze podjebał.
Przepraszam.
Ała.
Karolinka zrobiła master moment.
<laughs>
No bo biegł mi, no.
Jest kiosk, kiosk, kiosk. Obity, mocno.
Pod celownik.
Nice.
Jeszcze od second mida chyba idą.
Od second, dobra.
Od second mida, od CT.
Ja. A.
No.
No macie loła wszyscy.
No, w chuj. Wychylam równocześnie, obstałem. Nice.
Last chłop był CT.
Kurwa, z nosa mi się leje.
Jest, kiosk, kiosk, kiosk. Nice.
Jest chusteczka.
Ale żeś ugrał. No, widzę, że presja na ciebie działa. Jak ci się leje z nosa, to lepiej grasz.
Kurwa, czuję, jak mi to spływa dosłownie, a chusteczki nie mogę w tym momencie wziąć.
Może głodny byłeś?
<laughs>
Co ty mówisz?
E?
No nie wiem, no. Dobrze zagrał, no co chcecie od chłopaka.
Nic, nic.
No, na 2 HP.
O. No my wszyscy byliśmy tam na zero, nie?
Mogę musieć gratulacje.
Tak ogólnie. <laughs>
No, to przywieszki, kurwa.
Co na grzale?
Kurwa, chłop decoyem we mnie rzucił.
Uj. Przeraszował A.
Jest za tym, za tym.
Oj. Ta jest za tym, no. Nie wiem, co on odwalił.
Jest second mid.
Dobra.
Dwóch jeszcze tam jest.
Co miał za broń? A.
Boję się, że od B przeraszują.
O kurde.
Dwóch na jest na pewno. Nice, dobra, wbijamy A. Zobaczę jeszcze, czy czyste.
Wjeżdżam i rozjeżdżam.
Czyściuchno.
Plantuję.
Dawaj, dawaj. Dużo ja mam zmieszane ogólnie, wiesz, kubek. Te rzeczy.
O kurwa, od mida.
O kurde. Ja mam plecy robię, choć tego nie spodziewał.
Obity, mocno.
Kurde, patrzę akurat na mnie.
Nice. No okej, to nie był ciężki mecz, poza jakimiś randomowymi headshotami.
Mhm.
Jak tam expik? No panie, bajka! Ty, dwie gwiazdki wbiłem. Znaczy no...
Jest tam no, ro 4.
Let's go.
Wow.
Samowanci.